Cześć, to Sławomir.
Cześć, tu Kajra.
Witamy Was na Śląskiej Karuzeli. Dzisiaj gościmy w fabryce porcelany Bogucice. Legendarne miejsce, legendarny człowiek, pan Marek.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Witamy serdecznie. Zaczynamy. Panie Marku, przepiękna architektura. Gdzie jesteśmy?
Jesteśmy w całym kompleksie fabryki porcelany. Dzisiaj ta fabryka, poza tym, że jakaś część jest zajęta przez fabrykę porcelany i produkujemy tutaj porcelanę, to jest takim kompleksem usługowo-biurowym. Proces rewitalizacji trwa od 2012 roku, czyli przez 8 lat udało się z tych starych murów już tutaj wiele powierzchni wyremontować i udostępnić. Mamy sklepy tutaj, mamy klub fitness, mamy restaurację, mamy sklepy z wyposażeniem wnętrz, oświetleniem, mamy degustatornię whisky dla panów, mamy gabinet piękności, prawda, czyli klinikę medycyny estetycznej, klinikę medycyny stomatologicznej, więc wiele przeznaczeń tutaj jest, wiele firm. Dzisiaj tutaj pracuje ponad 500 osób, czyli więcej osób niż kiedyś pracowało w fabryce porcelany. Cały proces rzeczywiście odbywał się we wszystkich tych budynkach. Część dzisiaj tych budynków to są kiedyś budynki pomocnicze, magazyny, warsztaty, a część stanowiły główny jakby ciąg technologiczny całej produkcji porcelany, począwszy od surowców, a skończywszy na wyrobie gotowym. Dzisiaj ta część związana z surowcami i produkcją półfabrykatów białych już tutaj się nie odbywa, a pozostałe budynki oczywiście, mam nadzieję, że z zadowoleniem są wykorzystywane przez wielu innych tutaj naszych sąsiadów, najemców. No i codziennie spotykamy się w tej takiej, można powiedzieć, porcelanowej kulturze. Nasiąknięte te mury są tą prawie stuletnią historią produkcji porcelany.
Tak nawet widać piękne hasło za nami.
Tak, tak. To jest jeden z przykładów właśnie rewitalizacji, jak się wykonuje poszczególne elementy. To 4 miesiące, 4 osoby musiały pracować nad tym, żeby ten element cały tutaj tych podcieni wyremontować, wymienić cegły, odnowić między innymi ten napis, bo postanowiliśmy go zostawić. I mam nadzieję, że powoli, powoli w najbliższych roku, 2 latach uda się tutaj Fundacji Giesche, która zarządza całą nieruchomością, dokończyć ten proces rewitalizacji, że wszystkie mury tutaj będą wyglądały dokładnie tak. Piękna, oczyszczona cegła. Nadzór Konserwatora zabytków niestety wymaga tego, żeby odtwarzać tą zewnętrzną przynajmniej infrastrukturę dokładnie tak samo, jak ona wyglądała kiedyś. Co powoduje, że nieraz mieliśmy tam drzwi, a dzisiaj mamy okno. Kiedyś było okno, a dzisiaj jest ściana, tak? Bo wiadomo, że przez te 90 lat funkcjonowania tych budynków jako zakład produkcyjny, jeżeli były robione jakieś inwestycje, trzeba było wsunąć maszynę do środka hali, nie było przestrzeni, to się oczywiście wybijało otwór duży i całą maszynę gdzieś tam się wprowadzało do budynku, a później, no niestety wiemy, jak to było w latach 70., 80., już nikt tej cegły starej nie używał, tylko czym się dało, tym tą dziurę łatało, więc była taka fabryka połatana, aż kiedyś ktoś wpadł, żeby pomalować ją na niebieski kolor, ale nie wziął poprawki, że malowanie takiej fabryki może w latach realnego socjalizmu było stosunkowo tanie i w budżecie, a później w warunkach niestety ekonomii rynkowej okazało się to olbrzymim wydatkiem i kosztem i przez wiele lat nie udawało się już niestety tego robić.
Łatał.
Stoimy teraz przed najdłuższym budynkiem, który u nas jest. Piecownia. Kiedyś tutaj stały piece do wypału porcelany, piece tunelowe, długości prawie 100 metrów. To był najdłuższy piec tunelowy do wypału porcelany w Polsce. I właśnie stoimy na tle tego budynku. Zaczynał się 3 metry od początku mniej więcej tego budynku i kończył się 3 metry przed końcem. Na całej długości był olbrzymi tunel, 46 godzin czas wypału porcelany. Dzisiaj współcześnie tą porcelanę wypalamy godzin mniej więcej między 7 a 11, w zależności od tego, jak długi jest piec. Także ten proces został zdecydowanie przyspieszony. Na początku, kiedy fabrykę zbudowano, czyli między rokiem 23 a 25, to tutaj postawiono piece węglowe. Były takie olbrzymie, komorowe piece węglowe, które opalano węglem. W środku wstawiano porcelanę w specjalnych osłonach. Te osłony też tutaj produkowano i wypalano. Czyli fabryka oprócz tego, że wypalała porcelanę, to jeszcze w oddzielnych piecach wypalała materiały ogniotrwałe, które służyły zabezpieczeniu tej porcelany w piecu, gdy ona była wypalana sama w sobie.
Wow.
Dość ten proces był dość skomplikowany. W 25 roku rozpoczęto produkcję. Okres do wojny światowej, no to oczywiście rozwój produkcji porcelany cienkościennej kosztem porcelany elektrotechnicznej, którą gdzieś tam elektrotechnicznej mieliśmy izolatory. Mamy dzisiaj jeszcze pozostałości izolatorów gdzieś na słupach takich starych, czy mamy
No tak.
A faktycznie, okej.
korki do światła, tak.
To prawda, pamiętam u babci.
W czasie wojny fabryka była pod zarządem komisarycznym niemieckim, dlatego że formalnie należała do amerykańskich inwestorów.
O kurde.
Koncern Giesche sprzedał akcje ich całego koncernu Giesche tu na Śląsku w 26 roku, więc Niemcy nie mogli bezpośrednio tego w czasie wojny przejąć. Po wojnie była próba Oczywiście zamknięcia fabryki, oddolny ruch osób, które tu jeszcze pracowały, bo w czasie wojny fabryka funkcjonowała, spowodował, że udało się fabrykę uratować. I do 1953 roku funkcjonowała pod nazwą jeszcze Fabryka Porcelany Giesche, czyli ta nazwa przedwojenna została. Od 1953 roku mamy nazwę Bogucice. Historia Bogucic zakończyła się w 1993 roku. Między 1994 a 2008 Porcelana Śląska i od 2008 roku my tutaj znowu wróciliśmy do marki Porcelana Bogucice, ale już bez tej całej infrastruktury, bez tej całej infrastruktury produkcyjnej.
A kto jest teraz właścicielem?
Zarządzającym całym tutaj kompleksem jest Fundacja Giesche, która jako swój cel główny ma właśnie rewitalizację tego obiektu fabryki porcelany. Fabryka żyje. Ten przedmiot, porcelana, jest kwintesencją historii. Tak, jak popatrzymy na to, co się używa w domu przez wiele, wiele lat, to w zasadzie możemy powiedzieć tylko, że sztućce i porcelana się ostała. Wszystko inne gdzieś tam się zmieniło, zmieniły się gusta, zmieniły się różne rzeczy, a te dwa elementy ciągle są.
<laughs> I się zmieniło. Tak.
Były 500 lat temu, 1000 lat temu i teraz ciągle są. I myślę, że jeszcze będą.
I będą. A płytą dzisiejszego odcinka jest Bożena i Mirosław Szołtysek.
Minęło tyle lat. Słuchajcie, bardzo pięknie tu jest, natomiast jest nieco chłodno, dlatego idziemy w cieplejsze miejsca i zabieramy was razem z sobą. Co to za miejsce?
Tutaj jest początek zawsze wędrówki w fabryce porcelany. Osoby, które przychodzą tutaj zwiedzać to miejsce, staramy się zaprosić tutaj. Bo po pierwsze leci gdzieś w tle nasz film pokazujący, jak tą porcelanę się produkuje, taki edukacyjny. A po drugie mamy takie drobne rzeczy, których normalnie nigdzie nie można zobaczyć. Coś wyciągnięte z produkcji. Forma gipsowa, w której wlewa się masę porcelanową o konsystencji śmietany. Ona się osadza właśnie na ściankach formy. Po otwarciu formy wyrób, to co się osadziło, co woda została zassana, wchłonięta przez gips, stanowi ścianki naczynia porcelanowego.
Wow.
To jest kwintesencja odlewania. Oczywiście talerze czy inne wyroby produkujemy w innej technologii, ale to jest coś, co człowiek wynalazł 5000 lat temu. Czyli odlewanie w formie. Używano form piaskowych, używano form drewnianych, później formy gipsowe wykorzystywano do odlewania wyrobów.
Jak to się dzieje, że ona się tak osadza równo, jakby, że nie jest że w środku jest pusta?
No,
To na jakiej zasadzie?
wlewa się do takiej formy zamkniętej, wlewa się masę do pełna.
Po kilku minutach odlewa się nadmiar. Czyli to, co tylko osadziło się na ściankach, zostaje i dalej ten gips ciągnie tą wodę, ciągnie, aż zostaje ta warstwa 28-30% o 30% wilgotności masy porcelanowej osadzona na brzegach, na zewnętrznej części formy.
Aha. Rozumiem. Zostaje. Czyli się wylewa nadmiar.
I tak powstaje porcelana, nie?
Wow, ale ile to prób i błędów, żeby to jak się wylewa, żeby to nie pękało.
Tak wygląda. Oczywiście każdy wyrób musi mieć swój czas określony, czyli osoba, która produkuje taki czajnik ręcznie, musi wiedzieć, ile minut od zalania, ile minut ta masa ma być w tej formie, bo jak będzie za długo, to naczynie będzie za grube. I co się będzie działo w piecu? Będzie pękać. Jak będzie za krótko, to naczynie będzie miało ścianki za cienkie i w piecu będzie pękać. Więc trzeba znaleźć dla każdego wyrobu swój czas optymalny, jak długo on musi być produkowany, jak długo musi w tej formie przebywać. I tak się produkuje od malutkich rzeczy, od cukierniczek, od naparstków, od gałek, tak? Aż przez takie wielkie, no na przykład wazony czy wazy całe, gdzie ta forma już waży 10 kg, a niektóre tu mamy formy, które ważą 30 kg.
Wow.
Więc jest to praca naprawdę ciężka, jeżeli jest wykonywana manualnie. Na zdjęciach pokazujemy takie ciekawostki tutaj często, bo są zdjęcia zrobione z lat 40. i 30., gdzie proces produkcyjny wygląda dokładnie tak samo jak w latach 60., 80. i 2000. Czyli coś, co nie przemija. Ten gips, te elementy płytek, podstawek i ta masa porcelanowa, ona jest nieprzemijająca. Wszędzie jest tak samo. Tutaj mamy zdjęcie nawet zrobione w latach 20., gdzie w tej części na dole, tutaj było generalnie wydział tak zwana szlamownia, czyli przygotowanie masy porcelanowej i szkliwa. Tutaj mamy takie przęsło, gdzie ta mielarka, bo to była mielarka do szamotu, z tego szamotu po zmieleniu robiono właśnie formy tego typu, jak za Państwem stoją,
No tak, bo ona wygląda jak szamotułka po prostu. No.
które robiono z takiej masy i jedną na drugą wkładano później do pieca, a między nimi wkładano wyroby porcelanowe, żeby one, co z nimi się nie stało, nie okopciły się, bo wypalano węglem, używając węgla. Dym z węgla mógł powodować to, że porcelana nie robiła się biała, tylko robiła się kremowa, żółta, okopcona. I dlatego były potrzebne osłony, żeby tylko przejmowały ciepło z węgla, a nie przejmowały tych wszystkich dymów.
No to zajrzyjmy dalej.
Zajrzyjmy dalej.
Zrobiło się bardzo świątecznie. Piękna zastawa.
Ale kolekcje macie tak przepiękne, że właściwie chciałoby się brać wszystko i ze wszystkiego korzystać. Jak to robicie?
Cieszę się.
Tak jak powiedziałem, wiele osób ocenia porcelanę tylko i wyłącznie przez pryzmat estetyki i na pewno ta estetyka tutaj jest zachowana. Każdy znajdzie coś tutaj fajnego, co jest efektem tej ciężkiej pracy, czyli wyroby porcelanowe, kolekcja muzyczna czy inne rzeczy. Tu można to zobaczyć, podziwiać, kupić oczywiście.
Przepiękne, naprawdę i na prezent, słuchajcie, zobacz, w ogóle to jest ręcznie, wszystko pomalowane. No mieć coś takiego, takie piękne wazy, jest wielka przyjemność. Mam nadzieję, że Sławomir, wiesz co w prezencie kupić, prawda?
No,
Oczywiście, kochani, ja się dzisiaj, że tak powiem, nie wyjdę stąd z pustymi rękami na pewno. Was też zapraszamy tutaj serdecznie, żebyście odkrywali te skarby, no i zabierali je do siebie do domu.
Podajcie! Bierzcie do domu, słuchajcie, bo naprawdę warto. Koniecznie też odwiedźcie fabrykę. Przyjdźcie na warsztaty, zobaczcie naprawdę, jak powstają te wspaniałe rzeczy, które możecie też wziąć do domu i mogą was cieszyć na co dzień. Bardzo dziękujemy, że w ogóle chcecie ciągle tak pięknie pracować i dzięki wam my możemy się cieszyć tymi wspaniałymi rzeczami, no i że właśnie hołdujecie tradycji, no to jest wspaniałe, więc bardzo dziękujemy.
staramy się zachować jednak tą tradycję. Ja dziękuję za takie miłe słowa, bo to jest naprawdę miód na moje serce.
Kochani, wpadajcie, odwiedzajcie i się widzimy. Do zobaczenia.